Na Ziemi żyje ponad 7 miliardów osób. Jaka jest szansa, że któreś z nich będą z wyglądu prawie identyczne, nawet jeśli nie są bliźniakami i mieszkają po różnych stronach globu? Dzisiejszy odcinek udowodni wam, że wcale nie taka mała. Zapraszam was na 10 nieprawdopodobnych sobowtórów znanych osób. A na koniec odcinka będę miał do was ogromną prośbę, więc koniecznie zostańcie ze mną. Numer 10. Luo Yuanping, 50-letni rolnik mieszkający w Chinach. Czy kogoś wam nie przypomina? Luo znany jest nie tylko z uprawy przepysznych rzodkiewek, czy co tam jeszcze robi, ale przede wszystkim ze swojego podobieństwa do rosyjskiego prezydenta Władimira Putina, a szczególnie do jego wersji jeszcze przed operacją plastyczną. Numer 9. Rosja, o czym się jeszcze przekonacie, to prawdziwa wylęgarnia sobowtórów. Ten rosyjski hydraulik do złudzenia przypomina brytyjskiego aktora Hugh Laurie, szerzej znanego jako Dr. House. Ciekawe, czy już się zorientował, dlaczego ludzie patrzą tak na niego na ulicy. Numer 8. Ten turecki pasażer metra jest tak podobny do George'a Clooney'a, że aż pojawiają się głosy, że to nie żaden Turek, tylko George Clooney grający Turka. W końcu jest aktorem, a prawdziwy aktor nie musi zakładać okularów przeciwsłonecznych przed wyjściem na miasto. Prawdziwy aktor po prostu gra kogoś innego.
What else?
Numer 7. Ponownie Rosja. Oto pewien pracownik rosyjskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Czyli jak wyglądałby Leonardo DiCaprio, gdyby urodził się w Rosji i wychował się na diecie z wódki i kiełbasy. Ludzie w internecie żartują nawet, jak brzmiałyby tytuły jego filmów, gdyby wyglądał tak jak tutaj. A oto i moje propozycje. Wieloryb z Wall Street, Wyspa Jajecznic, Złap mnie, bo każdy potrafi, Ja gryzę Gilberta Grape'a, czy Titanic, w którym grałby rolę tytułową. Numer 6. Z kolei w Meksyku ukrywa się sam Bóg. Bóg z Bruce'a Wszechmogącego, czyli sobowtór Morgana Freemana. Jak widać, zmęczyło go już życie gwiazdy, więc postanowił rzucić wszystko i pojechać w przysłowiowe Bieszczady. Najwyraźniej tam Bieszczady znaczą robienie takosów w Meksyku. Numer 5. Jeśli zastanawiacie się, gdzie wyprowadził się Barack Obama po przejęciu Białego Domu przez Donalda Trumpa, być może do Indonezji, do swojego brata bliźniaka Ilhama Anasa, 34-letniego fotografa z Dżakarty. Mężczyzna ten to chyba najbardziej podobny sobowtór byłego prezydenta USA. A o sobowtórach obecnego prezydenta mówiłem już w osobnym odcinku, jakbyście byli zainteresowani. Numer 4. Kogo jak kogo, ale Nicolasa Cage'a nie może zabraknąć nigdzie. Również na tej liście. To zdjęcie z 1870 roku jest podobno dowodem, że aktor Nicolas Cage jest tak naprawdę wampirem, który żył w Ameryce już w czasach wojny secesyjnej, prawie 200 lat temu. Numer 3. Jeff Goldblum to amerykański aktor znany przede wszystkim z takich produkcji jak Dzień Niepodległości czy Jurassic Park. Jego sobowtóra przedstawia to oto zdjęcie wykonane w Indiach. Kto wie, może Hollywood już mu nie wystarcza, więc dorabia na boku jeszcze w Bollywoodzie.
Numer 2. A nie mówiłem, że Rosja to wylęgarnia sobowtórów? Tutaj z kolei uchwycono Jima Carreya. Gdyby nie ta rosyjska grzywka i ubrania rodem z lat 90., trudno byłoby uwierzyć, że to nie oryginalny aktor, a zdjęcie nie zostało zrobione na Alei Sław. Numer 1. Na koniec coś dla fanów One Direction, czyli węgierski Harry Styles wraz z rodziną. Przyznajcie, wiedząc, że ten Harry prawdopodobnie nie zarabia milionów dolarów rocznie i nikt nie rzuca w niego na koncertach majtkami, już nie jest taki pociągający, prawda dziewczyny? Okej, i to tyle na dzisiaj, a teraz mam do was pytanie i prośbę, o której mówiłem wcześniej. Czy znacie jakieś osoby, które przypominają z wyglądu polskich youtuberów? Może według was to jakiś youtuber przypomina kogoś z telewizji? Jeśli znacie takiego kogoś, wyślijcie mi jego zdjęcie na fanpage Planeta Faktów. Informacja o tym, że mi pomogliście, na pewno znajdzie się w kolejnym odcinku.